Witam serdecznie.
Mam prezes Zarządu Okręgu Szczecin Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Z Warszawy otrzymałam odznaczenia pamiątkowe za zasługi dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Pan admirał otrzymuje, pan, nie, wielebny kapelan i właściwie poproszę chyba tutaj, tak? Niestrudzonej działalności dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Szczecinie. Walczyliśmy i to dzięki, gorące dzięki za pracę. I panu komendantorowi, i wielebnemu księdzu, i Eli.
Cóż, Szanowni Państwo, w imieniu odznaczonych chciałem serdecznie podziękować za tak ogromne wyróżnienie. Jestem wzruszony, że z rąk tak zacnych ludzi, tak zasłużonych mogę odebrać odznaczenie za zasługi dla Światowego Związku Armii Krajowej. Jesteście dla nas, ludzi w mundurach, przykładem niezmiernej miłości do ojczyzny, niezwykłego patriotyzmu i lekcję, którą nam dajecie, jeszcze ciągle nam dajecie taką lekcję patriotyzmu, czerpiemy z niej, czerpią pokolenia żołnierzy, czerpią żołnierze, którzy aktualnie służą też w 8. Flotylli.
Że się człowiek przestał dobrze zapowiadać, ale za to z drugiej strony cieszy się, że się również przestał zapowiadać, że starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już szrom na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już szrom na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. I ta trwoga, i ta trwoga, trudna rada, że się nie wie, czy się człowiek dla...